Siemanderko, kochani, słuchajcie, jesteśmy dzisiaj na tej miejscówce, gdzie wczoraj wyciągnąłem ten karabin z pierwszej wojny. Tak się ona prezentuje. No i co, słuchajcie, ja się za chwilę włączę. Rozpakuję magnes, włączę kamerę i lecimy. Fajnie by było, jakby coś dzisiaj wyskoczyło. Dobra, to do zara. Drugi rzut, mordeczki. Wyskoczyła nam taka śruba. No ale co, próbuję dalej, no na razie nie będę się zbytnio tam wam pokazywał, jak rzucam, no bo po co, tak? Jak coś fajnego, jakieś fanciki wyjdą, no to będę włączał się, nie? Dobra, do zara. Siemanderko, siemanderko. No takie drobiny wychodzą. Zmieniłem miejscówkę, bo tam, gdzie wyciągnąłem wczoraj ten karabin, okazało się totalną lipą. Rzucałem wszerz, wzdłuż, nic. Kompletnie nic nie ma. No ale co, no pozmieniamy jeszcze miejscóweczki. Zobaczymy, może coś będzie. Będę się włączał, jak będzie coś fajnego, to się na pewno włączę, elo. Dobra, mordy, słuchajcie, zmieniłem miejscówkę na taką. No fajna, bo jest przy samym brzegu, nie jest wysoko. Zobaczymy, no jak na razie wychodzą same drobne rzeczy, które wam pokazywałem na początku. No porzucam tutaj. No jak tu nic nie będzie, to lecimy gdzieś indziej. Pokażę wam jedno miejsce fajne, gdzie prawdopodobnie może być dużo rzeczy militarnych, tylko że niestety będę chyba musiał zakupić cięższy magnes do więcej kilo, bo jest tam dużo mułu. No i może mi z tego mułu nie powychodzić. No ale to pokażę wam potem. Dobra, kochani, słuchajcie. Zrobimy dwa rzuty, zobaczymy, czy coś tu w ogóle będzie. Jak będzie, to zostawię włączony, jak nie, to się będę wyłączał i włączał i będą jakieś fanty. Lecimy. Jak na razie widzicie, same jakieś pierdoły. No ale liczy się wypad. Żeby się lina znowu poplątała. Nie szkodzi.
Dużo zaczepów jest, bo dużo kamieni. Dlatego trzeba, o proszę bardzo. Dlatego trzeba uważać. Dobra, ostatni rzut. I lecę na kolejną miejscówkę. Tam, gdzie wczoraj wyłowiłem ten karabin, kompletnie dzisiaj nie ma nic. Nie wiem, szkoda. Spodziewałem się, że będzie więcej może rzeczy, jak była jedna fajna. <laughs> To będzie więcej, no ale niestety lipa. No ale jak na pierwszy czy drugi wypad z magnesem, fancik Mauser, z tego co wiem, to jest z drugiej wojny, nie pierwszej. Rok 1860 prawdopodobnie, z tego co mi powiedzieli. Brytyjski. No ale fancik fajny, nie ma co narzekać, tak? Będzie lepiej, z czasem będzie na pewno lepiej. Właśnie tu jest dużo zaczepów w ogóle, trzeba to spieprzeć, zaraz kolejny magnes. Co tam mamy? Nic. Dobra mordy, słuchajcie, ja się łączę, jak coś będzie. I to do zaraz. Miejscowa okazała się totalną lipą. No ale mówię, jest tutaj wiele miejsc, gdzie można sobie porzucać. I za chwilę wam pokażę w ogóle, jak kiedyś był odpływ tej rzeki. No i gdzie jest takie jakby koryto. Zobaczcie, z samej góry <laughs> mówiłem, tak jak mówiłem w innym odcinku. Z samej góry wody, nic więcej. No i co tam mówiłem? A, że jest tutaj właśnie koryto, które, stare koryto rzeki. I prawdopodobnie mi tu powiedział jeden pan, jeden taki Niemiec, że tam mogą być różne rzeczy, bo tutaj w ogóle stacjonowały też jakieś wojska prawdopodobnie kiedyś. No ale musiały, widzicie, coś się dziać. No widzicie, widzieliście po wczorajszej znajdce, jeżeli chodzi o ten karabin, tak? Dobra mordy, ja was nie będę was tutaj zanudzał. Zaraz się włączę, pokażę wam miejscówkę, którą będę też robił, ale nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku, czy w kolejnym. Zobaczymy. Elo, do zara. Słuchajcie kochani, jestem na takiej miejscówce, pierwszy rzut. Wyszła mi taka znajdka. Nie wiem, czy to jest jakiś podkowy, chyba nie, nie wiem, piszcie w komentarzach, co to może być. Kompletnie nie mam zielonego pojęcia, jakiś kawałek blachy. Nie wiem, zostawię to tutaj. I co, rzucam dalej, za chwilę się włączę. No i zobaczymy, co wyszło. Elo.
Kochani, jestem na nowej miejscówce, zresztą niedaleko tej, co byłem przed chwilą. Wyszło coś takiego i powiem wam szczerze, że nie wiem, czy to nie jest, słuchajcie, z jakiejś, nie wiem, wy się bardziej wypowiedzcie, czy to nie jest z broni ta górna część, nie wiem, jak się to nazywa. Zobaczcie. Tak to wygląda. No ogólnie wygląda na kawałek jakiegoś metalu. No ale do końca nie jestem pewny, zostawiam to dla was. Słuchajcie, wypowiedzcie się na ten temat. No ja tu jeszcze trochę porzucam. No a może coś wypadnie, no jak nie wypadnie, trudno, ale jakaś znajdka pierwsza jest, czy tam pierwsza, no już któraś z kolei, no ale ta mnie zaciekawiła, bo faktycznie ma tutaj, jak widzicie, tak jakby było no z pistolet, no tak mi się wydaje, no nie wiem, no słuchajcie, osądźcie sami. Tam mi jakiś pociąg zagłusza. No i co, miejscówka prezentuje się tak. No ja tu porzucam jeszcze chwilę, porzucam, zobaczymy, bo tu nie ma nurtu, jak widzicie, tam jest straszny nurt. Tu nurtu nie ma, więc ja tu jeszcze porzucam. No a tu mówię, to tak się to prezentuje. Nie wiem, tu nic na tym nie piszę, spróbuję to troszkę jeszcze potem obczyścić. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, słuchajcie, nie zanudzam, lecę dalej. Jak coś będzie, będę się włączał. Elo. Słuchajcie, jestem tutaj na miejscóweczce. No i wyszło mi coś takiego. I powiem wam, że jakby nie to tutaj, takie małe wzgięcie. Bo jestem ogólnie na miejscu, gdzie mogłoby faktycznie wychodzić, tak jak wczoraj wyszedł ten karabin, jakieś militarne rzeczy. No i co? I teraz pytanie, czy to nie jest jakaś lufa znowu, nie? Nie znam się na tym. Szczerze, zostawiam to wszystko w waszych rękach. No ja tu jeszcze chwilę porzucam, powiem wam. No wychodzi dzisiaj mało fantów, no ale wychodzą ciekawe fanty ze względu na to, że ja nie wiem dokładnie, co to jest, tak? A to nie jest żaden pręt, bo już go trochę chciałem obić. No to mi bardziej podchodzi pod lufę jakoś. Nie wiem, słuchajcie, oceniajcie. Ja lecę dalej i jak coś będzie, będę się włączał. Elo. No jak mówiłem, przyjaciele, bardziej mnie interesuje tutaj, słuchajcie, ta zatoczka. Widzicie, tam jest cały spływ, a tu jest... Teraz tak może nie widać, bo te drzewa zasłaniają, ale tu jest taka zatoczka wody, tak? Więc to jest stare koryto, tutaj kiedyś chyba całkowicie był inny odpływ wody. No i możliwe, żeby tu porzucać, zobaczymy. Ale to już będziemy rzucać w kolejnych odcinkach, teraz tylko przejdę dookoła, zobaczę, jak to wszystko wygląda. I tyle. Jak coś będzie, może jeszcze gdzieś rzucę, to się włączę. Elo.
No i tak, przyjaciele, kolejna znajdka. Kolejna jakaś rura, nie wiem od czego. No i powiem wam szczerze, że wychodzą wszystkie właśnie te rury i to, co jest podobne, to, co mi przypomina praktycznie element broni, wychodzą w jednym miejscu. Tam po drugiej stronie, następne odcinki zrobimy po drugiej stronie. Przejdziemy całą tą rzekę, ale z drugiej strony. No i może coś ciekawego się znajdzie. No a jak na razie jeszcze chwilę porzucam. Jak mówię, takie coś. Tak to wygląda. No i co, rzucam dalej. Jak coś będzie, będę się włączał. No, pogoda się troszkę psuje. Zimno. Więc pomału też trzeba będzie się zwijać. No ale na pewno odcinki będę wrzucał codziennie. Miałem wrzucać co drugi dzień, ale jednak będę wrzucał codziennie. Więc będziecie na bieżąco. Na pewno inne miejscówki też znajdziemy fajne. No i co? Lecę dalej i do następnego. Następna znajdka, taki oto. Może położę, będzie lepiej widać. Taki oto pręt. Tak się prezentuje. I co? Lecimy dalej. Jeszcze chwilę posiedzę. I następny wypad robię jutro, ale już całkowicie w inne miejsca. To do zaraz. Tu, kochani, z miejsca, gdzie wyciągnąłem wczoraj kałacha, wychodzą teraz takie małe fanciki. Porzucam tu jeszcze chwilę. No za chwilę się włączę. Zobaczycie, jak to jest. Może coś się wyciągnie, może nie. No zobaczymy, dobra. Dobra, ja włączam kamerę i rzucamy. Dobra, kochani, porzucamy jeszcze chwilę. Zobaczymy, może coś wyjdzie. Jak nie wyjdzie, jutro zmieniamy miejscówę. Trochę zimno się zrobiło, więc już dzisiaj mi się zbytnio też nie chce siedzieć tutaj. Dużo kamieni, więc jest dużo zaczepów. No ale nie powiem, jeszcze coś z militarki by się fajnego przydało, no ale od razu Warszawy nie zbudowali. Pójdziemy na inne miejsca jutro, pojutrze będziemy, mówię, filmy będą pojawiały się codziennie, więc na pewno coś tam się trafi.
No jak na razie widzicie, nie ma nic w tym miejscu. Praktycznie kałach to mi się pojawił przy samym brzegu. Jak już ciągnąłem linę do brzegu, więc i mi się zaczepił. No ale tu już dzisiaj byłem, rzucałem naprawdę dość sporo czasu. Zbytnio nic fajnego się nie trafiło. Nie ma jakieś, widzicie, kamienie. Nic poza tym. Jest wiele innych fajnych miejscówek, więc jutro na pewno zmienię miejsce. Na pewno jutro tu nie będę przychodził, tylko pójdziemy w inne miejsca. W ogóle w całkowicie inną stronę rzeki i zobaczymy. Dobra, słuchajcie, jeszcze jeden rzut zrobimy i kończę odcinek. No jak widzicie, wczoraj się poszczęściło, dzisiaj zbytnio lipa. No na początku tam musicie zidentyfikować, bo wydaje mi się, że to są elementy od broni. Na pewno, no może nie na pewno, ale w 80% jedna z tych rzeczy jest lufa, druga nie wiem jak się nazywa. To co się przeładowuje pistolet. Muszę to potem w internecie zobaczyć 100%, czy to jest to. Rzeczy nie brałem, rzeczy pochowałem tam. No jak będzie, będzie dobra, robimy ostatni rzut. Słuchajcie, jak będzie to, no to się jutro po to cofnę, a jak nie, no niech zostanie. Dużo mułu tutaj jest, dużo, jak mówiłem, kamyków, więc magnes się przyczepia do tych kamyków, nie ma nic.
Tu oczywiście nie ma żadnego oporu na linię. Pełno, zobaczcie, pełno śmieci. Dobra, rzucam ostatni raz. Na zakończenie odcinka. Jutro się widzimy przy kolejnym odcinku, na pewno z innych miejscówek. Bo te już przesałem. Chyba że przyjdę tu jeszcze kiedyś raz, ale wtedy jak już kupię troszkę większy magnes, bo ten niby jest do 300 kg, ale jest mały. Przydałby się na pewno większy i lepsze fanty by wychodziły, ale to pomału. Tamten, który miałem, miał 450, więc był na pewno lepszy. No ale mówię, zatonął jak Titanic, no niestety. Zdarza się i tak. Dobra, mordeczki, słuchajcie, nie ma nic. Jak widzicie, lipa. No to co jest, to zobaczycie w tym odcineczku. Widzieliście już zresztą, co wyszło. Tak to się prezentuje. Szczęśliwe miejsce wczoraj, dzisiaj, no niestety. No bywa. Dobra, jutro wlatuje kolejny odcinek całkowicie z innych miejsc. I tyle. Piona, zostawić subika, łapeczkę i lecimy z kolejnymi odcinkami. Elo.